Witam Was serdecznie na moim kanale, kochani. Dzisiaj zapraszam Was na przegląd rzeczy do sklepu PEPCO. Mamy sporo nowości, do tego jeszcze weszła nowa gazetka, więc jest co oglądać. Na koniec filmiku pokażę Wam, co dzisiaj udało mi się kupić w PEPCO i w Action, więc jeśli jesteście ciekawi moich zakupów, to oglądajcie do końca. Jeśli jesteście nowi na kanale, to zachęcam do subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, żeby nie ominął Was żaden odcinek. A teraz zapraszam już na półeczki. Za piętnaście złotych mamy bardzo fajną kulę na takiej drewnianej podstawce. Wiecie co, ten środek nie za bardzo mi się podoba. Ciekawa jestem, czy tą kopułę można by było odkręcić i włożyć tam swoje ozdoby. Za dziesięć złotych mamy bardzo ładną doniczkę taką do powieszenia, z taką sztuczną roślinką. No prześlicznie to wygląda. Ostatnio pokazywałam Wam podobną doniczkę. Ten wazonik, tak samo jak ta doniczka, jest taki chropowaty, kosztuje siedemnaście złotych. No bardzo ładnie to wygląda i ślicznie by wyglądało razem z tą doniczką, a bardziej raczej chyba osłonką. Tutaj mamy kolejny sztuczny kwiatek, tym razem w takiej okrągłej, białej doniczce i on kosztuje piętnaście złotych. Ale tutaj jakie cudo! Mamy taki szklany pojemniczek. Kosztuje dwanaście złotych, do wyboru był biały albo różowy, ale popatrzcie, jak on ślicznie wygląda. No cudo. Kochani, mamy kolejną ozdobę sznurkową do powieszenia. Tym razem jest to taki koszyczek, kosztuje to trzydzieści pięć złotych. Bardzo ładnie to wygląda. Napiszcie mi w komentarzach, na co wy byście to wykorzystały. Ja myślałam, że albo można by to wykorzystać na pocztę, ewentualnie na klucze, ale jestem ciekawa waszych pomysłów. Za piętnaście złotych mamy taką ramkę z drewnianymi koralikami. Bardzo ładnie to wygląda. Zresztą ja uwielbiam takie jasne drewno, do tego jeszcze takie szkło. No cudo. A teraz przejdziemy sobie na rzeczy gazetkowe i pierwsze to mamy zestaw kieliszków. Za pięćdziesiąt złotych mamy sześć sztuk, wysokie, takie półokrągłe, bardzo ładne. Do tych kieliszek mamy też zestawy szklanek. Pierwsze takie wysokie, mamy tutaj cztery sztuki, one kosztują dwadzieścia złotych, a drugi zestaw, takie niższe szklanki za siedemnaście złotych i też mamy tam cztery sztuki. Teraz przejdziemy sobie na drugą część gazetki. Są to rzeczy do kąpieli. Najbardziej ciekawiły mnie ręczniki. Mają bardzo ładne kolory, różowy i szary. Mamy też je w dwóch rozmiarach. Większy za trzydzieści złotych i mamy tutaj siedemdziesiąt na sto czterdzieści centymetrów. Miłe w dotyku, mają takie wzorki, bardzo mi się podobają. Mniejszy jest za piętnaście złotych i mamy tutaj rozmiar pięćdziesiąt centymetrów na dziewięćdziesiąt centymetrów.
To nie jest nowość, te chodniczki łazienkowe już znamy, mamy je w różnych kolorach, kosztują dwanaście złotych, no mi oczywiście najbardziej podoba się różowy. Ale za to tutaj mamy nowość, chodniczek kremowy, bardzo miły w dotyku, kosztuje dwadzieścia pięć złotych i rozmiar to pięćdziesiąt centymetrów na osiemdziesiąt. W tej kolekcji mamy sporo myjek i gąbeczek do mycia. Na przykład tutaj mamy gąbeczkę za sześć złotych, taka trochę chropowata, ale miła w dotyku, więc idealna, żeby ściągnąć martwy naskórek, ale żeby nie podrażnić skóry. Za dwanaście złotych mamy turban do włosów. No powiem Wam, bardzo dobry materiał, gładki, nie będzie mechacił ani wyrywał włosów. Tylko teraz pytanie, jak pochłania wodę. No powiem Wam, że aż się prosi, żeby go przetestować. Za dziesięć złotych mamy ciekawy produkt, bo jest to myjka do pleców. Jak widzicie, ona jest taka wąska, ma tutaj nawet sznurki. No aż jestem ciekawa, jak ona wygląda po rozłożeniu. Za sześć złotych mamy myjkę w kształcie rękawicy. Ona tylko z jednej strony ma taką chropowatą powłokę. No powiem Wam, tego produktu też jestem bardzo ciekawa. I na koniec mamy też kolejny ciekawy produkt. Jest to taki masażer, kosztuje dziesięć złotych. Ma tutaj taki uchwyt drewniany, tutaj mamy też taką rączkę. Kosztuje tylko dziesięć złotych, ale popatrzcie, jak on się fajnie poddaje. No też jestem ciekawa tego produktu. Na koniec obiecałam Wam pokazać, co dzisiaj udało mi się kupić. I na początek jest to koszyk, który pokazywałam Wam w ostatnim przeglądzie. I powiem Wam, że bardzo wygodnie nosiło mi się w nim zakupy, bo on ma tutaj takie uchwyty. Ja ten koszyczek kupiłam sobie na właśnie moje druty, robótki ręczne, bo on jest taki, wiecie, szeroki, więc druty spokojnie możemy sobie tutaj położyć. Do wyboru jest jeszcze taki kremowo-brązowy, mi bardziej spodobał się ten biało-czarny. Ja wzięłam sobie tą większą wersję i on kosztuje trzydzieści pięć złotych. Drugi produkt to jest to taka zapowiedź jutrzejszego odcinka, ponieważ jutro pokażę Wam przegląd z Action i w Action kupiłam sobie właśnie takie miseczki w kształcie zwierzątek. Kosztują czternaście złotych, idealne na płatki, owsiankę, chrupki, orzeszki. No bardzo ładne są te miseczki, one idealnie pasują do kubków, które już pokazywałam Wam na tym kanale, chyba nawet były w ostatnim przeglądzie.
Krzyśkowi wzięłam takiego szopa, a dla siebie wzięłam liska, bo wiecie, że ja uwielbiam jesień i to już tak z myślą o jesiennych ozdobach. No świetne są te miseczki, ja Wam je gorąco polecam. Trzecia, ostatnia rzecz, jaką sobie kupiłam, to jest to wieszak na miotłę. Kosztuje pięć złotych. Kupiłam go w PEPCO i wzięłam sobie dwie sztuki. Jedna będzie na miotłę, drugi będzie na mopa. Duży plus jest taki, że mamy tutaj taką powłokę klejącą z klejem, więc nie musicie tutaj nic wiercić, możecie sobie samego zamontować. Dla mnie to jest duży plus, ponieważ ja ten wieszak przywiesiłam sobie w łazience na kafelkach, więc wiecie, nie zniszczyłam sobie kafelek. Przetestowałam go sobie i powiem Wam, świetny produkt, też Wam gorąco polecam. Kochani, na tym zakończymy dzisiejszy przegląd, więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzu, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej, co polecacie albo co Wam się nie sprawdziło. Bardzo jestem ciekawa Waszych opinii. Trzymajcie się cieplutko, życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia już jutro.